Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najważniejszych rzeczy, jeżeli chcesz zarabiać pieniądze w firmie remontowo-budowlanej, czyli o szybkości wykonania pracy i o tym, w jaki sposób można tę szybkość optymalizować i dlaczego jest to takie ważne. Dzisiaj przejdziemy się do Parku Narodowego i właśnie chciałbym o tym temacie szybkości porozmawiać. Mam ten park też parę minut drogi od miejsca, gdzie żyję, także jest tu fajnie, ale na razie jesteśmy na takim malutkim osiedlu. Także tak to wygląda. Tam widać już morze czarne i idziemy sobie dalej. Dobra. Temat szybkości wykonania. Kiedy czytałem pewną książkę biznesową na temat generowania kalkulacji, wycen, tak, estymacji i tak dalej, utkwiło mi w głowie jedna rzecz. Szybki zjada wolnego. I to jest podstawowa <laughs> rzecz tak naprawdę w budowlance, bo będąc szybkim po prostu zarabiasz więcej. Ale teraz tak, uwaga, tutaj jest wielka uwaga, że nie można być szybkim dzięki temu, że no po prostu robisz pracę chujowo. Bo chujowe wykonanie pracy no nigdy się nie obroni. To, co jest najważniejsze, to żeby być szybkim dzięki temu, że optymalizujesz proces wykonania pracy odpowiednio lub zatrudniasz odpowiednich ludzi. I tutaj właśnie widzę taki największy problem z tymi procesami, z tym sposobem wykonania pracy, bo ludzie często zatrudniają pracowników, tak, zdobywa pracę, a następnie przychodzi termin rozpoczęcia pracy, zostawia tych pracowników na tej budowie czy na tym remoncie, mniej więcej mówi im, co jest do zrobienia i tu właściwie jego zarządzanie się kończy. Ma pretensje do pracowników, że nie powiedzieli mu, że brakuje jakiegoś materiału na koniec pracy, czy na koniec dnia, nie powiedzieli mu, że są jakieś zmiany. Generalnie ma pretensje do pracowników, że nie planują wykonania swojej pracy. No i tu jest pewien problem, no bo za planowanie nie powinien właściwie odpowiadać pracownik. Jeżeli nie zostanie do tego przeszkolony, jeżeli nie ma pewnych procesów, powinien odpowiadać właściciel firmy. Żeby tak to wszystko ułożyć, żeby ułatwić życie również pracownikom. Bo jasne, mogą raportować, że brakuje jakichś materiałów, ale stwórz im na to jakiś proces, nie wiem, prostą apkę, czy nie wiem, komentarz gdzieś tam, żeby zostawili. Nawet możesz utworzyć grupę na Facebooku. Po prostu ułatw im życie, tak? Bo powiedzmy, że pracownik jest w środku dnia, widzi, że zaczyna mu brakować, nie wiem, gwoździ czy czegokolwiek innego, tak? Myśli o tym, ok, brakuje mi gwoździ, no ale potem przychodzą inne rzeczy i tak dalej. Kończy się dzień, cieszy się, że już jest fajrant, jedzie do domu i jest szczęśliwy z tego, że przetrwał kolejny dzień na budowie właściwie.
No i nie myśli o tym, żeby tobie, że o czym kurczę ja mogłem pamiętać jeszcze w ciągu dnia. Nie, musisz im to ułatwić, tak? Czyli pracownik widzi, że nie ma gwoździ, otwiera telefon, który zawsze ma przy sobie praktycznie i pisze Ci na grupę na Facebooku czy na czymkolwiek innym, ukryte grupy można bardzo łatwo tworzyć. Pisze Ci, słuchaj, nie ma gwoździ. I już teraz wiesz, tak? Masz szybki raport. Chodzi o to, żeby cały czas o tym wszystkim myśleć w ten sposób, żeby z jednej strony ułatwić pracownikom życie, a z drugiej strony dostać to, czego potrzebujesz do tego, żeby ten projekt mógł działać szybciej. W ten sposób można też komunikować wszelkie zmiany w projekcie i inne takie pierdoły. Trzeba po prostu zacząć o tym myśleć w ten sposób, że to Ty za to wszystko odpowiadasz. No i właśnie tu się rodzi taki tak naprawdę drugi problem. Drugi problem to branie odpowiedzialności za sukces swojej firmy i za wszystko, co się dzieje w tej firmie. Nie możesz, jeżeli chcesz odnieść sukces, nie możesz zganiać na zewnętrzne czynniki tego, że coś Ci nie idzie. Że państwo Cię oszukuje na podatkach, że nie można znaleźć dobrych pracowników, że właśnie oni nie raportują, nie dają Ci znać, nie planują, że nie wiem, że nie masz czasu, żeby się czymś zająć. Co to znaczy, że nie masz czasu tak naprawdę? Gdyby wydarzyło się coś, nie wiem, bardzo poważnego, to czy znalazłbyś czas, żeby na przykład, nie wiem, pojechać na jakąś budowę, czy cokolwiek zrobić? Pewnie znalazłbyś czas. Czy znajdujesz czas na to, żeby poglądać sobie Netflixa, poskrolować sobie media społecznościowe, nie wiem, pokłócić się z kimś w internecie? Pewnie znajdujesz czas, tak? Chodzi nie o brak czasu, tylko o brak priorytetów. Także wymówka brak czasu to jest tylko dokładnie to. Wymówka, bo jeżeli musisz znaleźć czas i chcesz znaleźć czas, to na pewno go znajdziesz. Choćby budź się godzinę wcześniej rano i po prostu nad tym swoim biznesem troszeczkę popracuj. Dlatego ja nie kupuję tego, że nie masz czasu, bo ten czas zawsze się znajdzie, a szczególnie spójrz na to, co właściwie robisz każdego dnia i może się okazać, że marnujesz tego czasu całkiem, całkiem dużo. No i tu wracamy z powrotem do optymalizacji szybkości pracy. W jaki sposób możesz to zrobić? No właśnie, tworząc te wszystkie procesy, tak żeby zobacz, ile czasu się bardzo traci na przykład na tym, że Twoi pracownicy muszą jeździć do sklepu, albo Ty musisz jeździć do sklepu i kupować jakieś materiały co chwila. To moim zdaniem jest coś, na czym bardzo dużo czasu się traci. Często jak pracownik idzie do sklepu kupić materiał, to nie jedzie sam, tylko zabiera sobie kolegę albo kogoś, tak? Bo w grupie zawsze raźniej, albo ten się na tym zna, tamten się nie zna, ten ma prawko, tamten nie ma. Różne są rzeczy, które powodują, Że pracownicy jeżdżą wspólnie. Jak pojadą do sklepu, zatrzymają się na kawę, zatrzymają się na ciastko, zatrzymają się na kebaba. Już mijają kolejne minuty, kolejne godziny, czasem właściwie nie tylko same minuty. No i to jest właśnie to, przez co traci się bardzo dużo czasu. Dlatego mając jakiś proces na to, żebyś zdobywał informacje o tym, jakich materiałów brakuje i dostarczał je po prostu następnego dnia rano, albo żeby sobie brali z magazynu, już oszczędzasz bardzo dużo czasu. Kolejna rzecz, która myślę, że jest warta uwagi, to jest zaplanowanie logistyki, czyli tak myślisz o całej pracy, żeby wszystkie elementy potrzebne Ci do wykonania pracy były dostarczone we właściwym momencie. I często nie potrzebujesz wszystkich materiałów mieć dostarczonych w tym samym momencie, no bo po prostu robią zamieszanie. Także planowanie tego, w jaki sposób, co i kiedy będzie dostarczane na budowę, jest również bardzo ważne. Chodzi o to, żeby nie było przestojów, ale też, żeby nie było potykania się o rzeczy tak naprawdę na budowie. U mnie ta logistyka często była związana z tym, z zarządzaniem ziemią na przykład w firmie, tak? Bo okazało się, że ziemia, no kopaliśmy drenaże, tak? Czyli bardzo dużo ziemi zostało wykopanej. I później nie było co z tą ziemią robić. I przerzucaliśmy ją z miejsca na miejsce cały czas. Ciężko było przejechać koparką, żeby wykonywać kolejne elementy. Ciężko było przejechać innymi rzeczami, nawet głupimi taczkami czy innymi pierdołami. I to też limitowało nasze pomysły właściwie, tak? Bo okej, po jakichś górkach taczka przejedzie, no ale taczka jest mało efektywna. Za to jakaś maszyna typu, nie wiem, mini dumper, czy mała wywrotka, czy mini ładowarka powiedzmy, już nie przejechała przez te wszystkie górki. Więc samo to, że myśleliśmy tylko o tym, że ta ziemia musi leżeć, musi być wykopywana i kładzona na bok, limitowała to, w jaki sposób wykonywaliśmy pracę. Dopiero jak wymyśliłem to, żeby tą ziemię od razu, policzyłem sobie po prostu, że okej, zwykle jest tak, że 3-4 kontenery tej ziemi wywozimy na sam koniec. To jest tam mniej więcej 50 ton powiedzmy. Ziemi wywoziliśmy na sam koniec, więc czemu właściwie nie wywieźć tej ziemi na samym początku? No i tak się na wszelki wypadek jeden kontener na przykład mniej, żeby nie było tak, że nam zabraknie. No i w ten sposób w ogóle zmieniając tą logistykę pracy, myśląc o tym, jak można rozwiązać problem, przyspieszyliśmy sobie znacznie całą pracę, no bo przestało być po prostu chaotycznie, brudno i tak dalej. Dosyć tego, że było można wymyślić nowe sposoby na to, żeby właśnie użyć konkretne maszyny, Do tego, żeby prowadzić pracę, czyli kupiliśmy na przykład mini dumpery, kupiliśmy, no właściwie mini dumpery, takie na gąsienicach. Dodatkowo nie mieliśmy jeszcze tyle sprzątania na sam koniec, po prostu było ładniej, czysto w trakcie prowadzenia pracy. Także to podwójnie nam zaoszczędziło pracę po prostu. Dlatego myśl o sposobach na to, żeby można było usprawnić tą całą logistykę tej pracy. Widzisz, taka jedna zmiana wprowadzała bardzo dużo oszczędności, tak? I dzięki temu z 3-4 tygodni prowadzenia takiego jednego projektu robiliśmy takie projekty zwykle około 2 tygodni, więc tych projektów mogliśmy zrobić naprawdę dużo. Takimi rekordami moimi było około 60 projektów, no ponad 60 projektów rocznie zrobionych. Także logistyka projektu to jest kolejna rzecz, którą trzeba przemyśleć. Oczywiście odpowiedni proces zrobienia pracy, tak? Co najpierw robimy, co później robimy i tak dalej. To też trzeba sobie przemyśleć. Rzeczą, która przyspiesza w ogóle pracę i zdobywanie pieniędzy i tak dalej, jest zadbanie o odpowiednią administrację. Bo to jest coś, co często pomijamy, a jest również bardzo ważne, no bo musisz tę pracę odpowiednio kategoryzować sobie, zbierać godziny, żeby mierzyć to wszystko, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Także tutaj też musisz mieć pewne procesy na to, żeby to wszystko działało, żebyś wiedział, że ok, ta praca zaczyna się spóźniać na przykład, zaplanowaliśmy na to 200 godzin, a już jest godzin 150 na przykład, a jeszcze końca nie widać, nie zrobiliśmy, nie wiem, 3/4 pracy jeszcze. Do tego oczywiście będzie służyć to, nad czym pracuję, czyli baza dowodzenia, którą prawdopodobnie nazwę Budozysk, po prostu taką aplikację. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się nazwa, czy no, myślę, że dobrze pasuje i do kanału, i do tej marki Budowalka. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ważna jest ta administracja również pod tym względem, że powinieneś szybko fakturować swoje prace, tak? Czyli podzielić pracę na różne etapy i szybko je fakturować, bo od tego zależy, jak szybko dostaniesz pieniądze bardzo często. I to też jest <laughs> coś, co tak naprawdę ma wpływ, znaczy na to ma wpływ również szybkość wykonania pracy, tak? Bo jeżeli szybko będziesz wykonywał pracę, szybko przechodził do kolejnych etapów, to szybko będziesz fakturował, szybko dostawał pieniądze, co poprawi Ci ogólny cash flow, czyli taki przepływ pieniężny w firmie. I to może też pudrować wiele innych problemów, które masz w firmie, na przykład zła wyceniona praca, kilka takich prac na przykład masz, albo masz akurat stratę na tej pracy, ale jak masz szybko kolejne prace, no to ten przepływ pieniężny po prostu pudruje troszeczkę ten problem. Oczywiście jak to się będzie utrzymywało długo, no to firma prędzej czy później padnie, ale generalnie Idzie przeżyć jeszcze takie trudniejsze momenty przez to, że szybko wykonujesz pracę. Ja jak robiłem, nie wiem, <laughs> te, powiedzmy, nie wiem, 8 projektów czasem miesięcznie, no to właśnie też czułem się szczęśliwy, tak? Widziałem, że to wszystko fajnie działa. Plus taki zajebisty efekt jest, kiedy po prostu logujesz się na konto i praktycznie każdego dnia wpływają nowe faktury na Twoje konto. Widzisz, że te po prostu cały czas przypływają pieniądze i to jest czasem takie no, niesamowite, niesamowite uczucie. Kolejna rzecz to zadowolenie klientów. Klienci chcą swoje mieszkania mieć jak najszybciej do swojej dyspozycji i generalnie im dłuższy remont, tym obie strony bardzo często są coraz bardziej sobą zmęczone, więc jeżeli chcesz mieć zadowolonych klientów, to pracę powinieneś wykonywać szybko, żeby nie nastąpił ten moment, kiedy po prostu oni są już tobą zmęczeni i ty też jesteś zmęczony nimi. Pracując wolno, nie pokazując pracownikom, że muszą dbać o efektywność, niszczysz też morale swojej firmy, no i właściwie przyciągasz takich najgorszych pracowników również i nie masz też takiego odczucia, że ci pracownicy są kiepscy, no bo po prostu pracujecie wolno, tak czy siak. Nie ma tego dążenia do tego, żeby pracować wydajnie. Najlepsi pracownicy są taki, którzy myślą cały czas o tym, w jaki sposób można przyspieszyć pracę, ulepszyć pracę, ułatwić pracę. To są mądrzy i dobrzy pracownicy. Ci, którzy po prostu pracują, żeby pracować, są kiepskimi pracownikami i na nich za bardzo się nie dorobisz. Także podsumowując, przede wszystkim szybki zjada wolnego i im będziesz bardziej wydajny w swojej pracy, tym lepsze efekty będziesz miał, tym lepiej, więcej pieniędzy będziesz zarabiał. Trzeba to zrobić oczywiście uczciwie, nie oszukując, nie ścinając kosztów na materiałach czy też jakości wykonania, ale znajdując sposoby na to, żeby zoptymalizować pracę poprzez logistykę, poprzez dobre planowanie, poprzez wprowadzenie pewnych procesów, poprzez szkolenia pracowników, no i poprzez ulepszoną administrację generalnie. No i żeby to wdrożyć, musisz zdać sobie sprawę z tego, że to Ty za to odpowiadasz, to Ty jesteś za to odpowiedzialny, nikt inny, nikomu innemu nie zależy tak bardzo na sukcesie firmy jak Tobie, więc po prostu weź się w garść, weź odpowiedzialność i zacznij działać, zacznij pracować nad firmą, a nie tylko i wyłącznie w swojej własnej firmie.